Witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o najlepszych programach i aplikacjach do robienia animacji. Zapraszam. Na wstępie dodam tylko, że jest to moja opinia na temat właśnie tych programów i aplikacji, ponieważ każdy z nas inaczej oczekuje czego innego od programu i podchodzi do programu w zupełnie inny sposób, więc e, na pewno dużo osób nie będzie się zgadzać, ale ten film ma być tak jakby taką podpowiedzią, na co warto zwrócić uwagę, co warto zainstalować y, i zobaczyć. Ten film jest przeznaczony właśnie dla aplikacji i programów na telefony, tablety, na, a, ogólnie na urządzenia mobilne. Natomiast jeszcze tutaj dam taką krótką, e, można powiedzieć, recenzję tych programów na na przykład e, komputery czy laptopy. I tak u mnie na miejscu pierwszym do animacji, ale i rysowania to Krita. Krita, jeśli nie wiecie, a raczej chyba każdy o niej słyszał, jest to darmowy program w stu procentach, który jest rozwijany do dziś, ma bodajże wersję już cztery dwa i sam z niego korzystam do teraz w zasadzie. Jest to w stu procentach darmowy program, bardzo dobrze się w nim rysuje i równie dobrze się w nim animuje. Ma bardzo dużo funkcji i jest bardzo, bardzo, ale to bardzo ceniony, no bo jest to tak naprawdę darmowy program, który naprawdę dorównuje nawet i pod względem rysunków do Photoshopa czy pod względem Adobe do animacji. Natomiast poza Kritą można zainstalować większość tych innych też dosyć znanych programów do animacji, między innymi na przykład OpenToonz. To jest taki też dość mocny program, jak, jeśli nie wiecie. Nawet z nim została zrobiona całkiem e, dobra jedna cała seria e, anime, więc no, musiał być to naprawdę dobry program, a też jest w stu procentach darmowy. Jeśli chodzi o płatne programy, no to u mnie na pierwszym miejscu jest to Adobe Animate, e, dawniej nazywany też Flash. E, I no i to jest tak naprawdę jeden z najlepszych programów, jeśli nie, jeśli nie najlepszy, do oczywiście bardziej animacji <laughs> dwa D. To by było na tyle z takiej, można powiedzieć, sekcji komputery i laptopy, a my teraz przejdziemy do głównego celu tego filmu, czyli pokazania tych najlepszych i tych najgorszych aplikacji na telefony. Także co? Lecimy. Na piątym miejscu, a zarazem ostatnim, jest to Stickman Draw Animation. E, zdziwiłem się, bo miał ponad milion pobrań w sklepie Play. Były przepiękne rysunki, a kiedy wszedłem do aplikacji, no to jak to się mówi, czar prysł. E, zresztą, co ja będę gadał, zobaczcie sobie sami. <laughs> Tak. Także no.
E, ogólnie aplikacja ma jeden rodzaj długopisu, e, nie da się go w ogóle jakkolwiek zmieniać, no można tylko, wiadomo, grubość. E, jeden też rodzaj gumki i tak naprawdę to wszystko. Nie ma żadnych podstawowych elementów do zaznaczania, kopiowania czy czegoś takiego. E, no i nie da się w ogóle zrobić żadnej ciekawej pracy, a najgorsze jest to, że nie można przybliżać, tylko najpierw trzeba nacisnąć przycisk, przybliżyć, a potem ten przycisk jeszcze raz nacisnąć, co sami na pewno wiecie, że wkurza. E, jeśli ktoś lubi wyzwania, to zainstalujcie tą aplikację i spróbujcie zrobić jakąś dobrą animację. Uwierzcie mi, raczej się Wam nie uda. E, ocena ogólna trzy na dziesięć, ale jak ktoś chce, zawsze można spróbować. Na miejscu czwartym Animatic. E, jak tutaj wszedłem do menu, zobaczcie, ukazały się nam takie super animacje robione przez naprawdę już profesjonalne osoby i mówię, kurczę, ale super animacje, pewnie program jest dobry. No, program był przeciętny, miał bardzo fajny interfejs, bardzo ładnie zrobiony, lecz no niestety brak znowu tych podstawowych funkcji typu zaznaczanie, kopiowanie jakichś elementów. Nie miał w ogóle tak naprawdę żadnej, można powiedzieć, tej siatki. Yy, No i też trzeba kupić premium, żeby odblokować te funkcje w Onion Skin. E, Jeśli chodzi o gumki, to też nie da się ich w ogóle dostosować, ani długopisów. Są tam rodzaje, ale jest to może raptem osiem rodzajów i to wszystko. E, Myślę, że animacje tutaj, jak są pokazane, to trzeba być naprawdę już bardzo zaawansowanym. Jak widzicie, moja animacja może ładna nie jest, ale, ale starałem się. Ocena pięć na dziesięć. Kolejna aplikacja to StickNotes i ta aplikacja zaskoczyła mnie najbardziej. To jest tak naprawdę aplikacja zrobiona bardzo dobrze, ale jest, ma dwie główne wady. Jest nakierowana na już dany typ animacji oraz ma mega, mega straszny interfejs. E, Jeśli chodzi o interfejs, to jest tam bardzo dużo funkcji wrzucone w bardzo ciasne, małe ikony i da się przerazić, jeśli się pierwszy raz z nim wchodzi w tą aplikację. Natomiast jest ukierunkowana już na animacje tak zwane te stickmanów, na polskie to chyba patyczaków, tak to się mówi. Więc możemy w niej tylko te rodzaju animacje robić, nie możemy tutaj rysować, ale taka, taka aplikacja bardzo fajnie uczy nas tych animacji i zobaczcie, że tutaj naprawdę da się zrobić kozackie animacje i ona mi najbardziej z tych wszystkich zaskoczyła, bo nigdy o niej nie słyszałem. Moja ocena to siedem na dziesięć, no tylko ze względu na to, że ten interfejs oraz to, że już mamy daną animację i my robimy to na tak jakby można powiedzieć rodzaju.
Na miejscu drugim jest to Animator. Niestety nie mogę Wam pokazać nagrań, ponieważ jest on w pionie i nie jest to kompatybilne, ale jest to naprawdę bardzo dobra także aplikacja zawierająca dużo, dużo funkcji i jest to taka, można powiedzieć, mniejsza FlipaClip. Aplikacja ciekawa i da się w niej zrobić naprawdę dobre, można powiedzieć, animacje. Zawiera dużo warstw, zawiera także, można kustomizować ołówki, długopisy, e, kopiować, zaznaczać. Naprawdę funkcji jest dużo, więc ocena to mocne i solidne siedem na dziesięć. Na miejscu pierwszym FlipaClip. E, ocena osiem na dziesięć. Dlaczego? Przede wszystkim jest to chyba, na, jak na razie, podkreślam jak na razie, najlepsza aplikacja do robienia animacji na telefonie. E, nikt nie ma z nią tak naprawdę podejścia. Ma najlepsze funkcje, bardzo dużo rozbudowanych funkcji, można mieć różnego rodzaju ołówki, gumki i je dostosowywać. E, no i jest ładna, płynna i przejrzysta. Łatwo się w niej robi animacje. E, I też, jak widzicie na YouTubie, bynajmniej na moim kanale znajdziecie bardzo dużo tutoriali na jej temat. E, naprawdę, jak widzicie teraz tutaj na ekranie macie moje animacje, które robiłem przez ten rok. Niektóre oczywiście w tej aplikacji i jest naprawdę chyba najlepsza. Jeszcze raz ocena osiem na dziesięć, ze względu na to, że jeśli kupimy premium, dopiero wtedy odblokujemy tak naprawdę pełną FlipaClip. Podsumowując, e, testowałem tutaj jeszcze dodatkowo trzy inne aplikacje, e, ale nie będę o nich mówił, ponieważ, e, nie miałyby one większej oceny niż dwa na dziesięć. Natomiast podpowiem jeszcze, że dla tych ciekawskich, że wychodzi Krita. Wychodzi Krita na telefony i tablety. Ona jest dopiero w fazie tam beta i jeszcze nie jest oczywiście dostępna. Szansa, że będziecie mogli ją zainstalować w sklepie Play, pewnie jest mniejsza niż wygranie w lotto, e, ale ona pomału wchodzi da, do tak naprawdę większości krajów i myślę, że za niedługo będzie i w Polsce. I jeśli Krita wejdzie na, do sklepu Play, no to FlipaClip tak naprawdę będzie mogła się już pożegnać z pierwszym miejscem. Dlatego podkreśliłem, że jak na razie FlipaClip jest najlepsza. E, I co? Tak jak widzicie się teraz tutaj prezentuje, e, moja lista tych aplikacji, które warto zobaczyć. Niestety przeglądając ten sklep Play uświadomiłem sobie, że tak naprawdę na telefonach nie ma aż tak dużo ciekawych aplikacji, e, a niektóre z nich po prostu nie są dobrze zrobione i jak na razie najlepszą opcją byłoby zostać w FlipaClip, no i po prostu robić tam animacje. A jeżeli chodzi o komputery, to jak najbardziej radzę zainstalować Kritę i zacząć w niej tworzyć naprawdę dobre animacje. To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. No i co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!